Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale, na kolejny odcinek zdrapkowy. I dzisiaj przed nami, kochani, zdrapki w kolorze czarnym. Już Wam pokazuję, co udało mi się kupić. I mam, kochani, zdrapkę za trzydzieści złotych, Giga siedem i to jest numer dwadzieścia jeden. Mam jeszcze górę kasy, zdrapka za dziesięć złotych i to jest numer dwadzieścia dwa. Mam jeszcze złoty los za dziesięć złotych, numerek siedem i mam jeszcze, kochani, ekstra pensję za pięć złotych i to jest numer czterdzieści dwa. Także zaczniemy może właśnie od tej pensji i pojedziemy po kolei. Co tu należy zrobić, żeby coś wygrać, kochani? Są liczby, szukamy liczb i szukamy jeszcze napisu ekstra pensja. Już dawno drapałam tą zdrapkę, muszę Wam powiedzieć, ale tak sobie pomyślałam dzisiaj, ok, wezmę tą, zobaczymy, może tu się coś ciekawego pojawi. Um, tak, dwa razy napis ekstra pensja należy znaleźć i wtedy wygrywamy główną wygraną. Także no zobaczmy, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Zaczynamy od liczb. Tu mamy wygrywające liczby i zaczynamy. czternaście, jedenaście, dziewiętnaście i tu jest jeszcze cztery. Ok, no to zobaczmy. Tu mamy szesnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści, osiemnaście i dwadzieścia cztery. Teraz tu na dole jest dwadzieścia pięć, jeden, dwójeczka jest, dwadzieścia trzy i dziewięć. Hmm, niestety tu nie mamy nic. Zobaczmy szybciutko na kontrolne. Są już dwie różne, także na bok. Przejdźmy teraz do tej zdrapki. Złoty los. Tutaj szukamy, kochani, szukamy liczb i szukamy sztabki złota. No dobrze, zobaczmy. Zobaczmy, gdzie tutaj są te liczby. Wygrywające liczby. Tu. Tu zaczynamy od dwadzieścia siedem, cztery, trzydzieści trzy, jeden i czternaście.
Tych liczb szukamy. Zaraz zobaczmy. Tu. Tu się zaczyna. Tu mamy czterdzieści, trzydzieści jeden, dziewięć, dwadzieścia pięć i dziewiętnaście. Dalej. Tu jest siedem, jedenaście, siedemnaście, piętnaście i dwójeczka. Ok, dalej. Tu mamy trzydzieści siedem. Zaraz tak, żeby było wszystko widać. Tu mamy trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia jeden. I jeszcze tu coś musi być. Tu mamy trójeczkę, sześć, szesnaście, pięć i mamy trzydzieści cztery. Ok, czyli tutaj niestety nie ma wygranej. Zobaczmy szybko na kontrolne. Tu już widzę C i M i T. Ok, czyli mamy C i mamy M i mamy T. Niestety zdrapka pusta. No dobrze, zobaczmy teraz trzecią zdrapkę. Góra kasy. Tu szukamy, kochani, liczb i szukamy sztabki i szukamy worka. Um, worek podwaja przypisaną wygraną. Także no zobaczmy. Zaczynamy tu od liczb. Mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden. I zobaczmy. Tu, tu jest trzydzieści dwa. O, jedna literka już się zdrapała. trzydzieści dziewięć, trzynaście, osiemnaście i dziewiętnaście. Muszę teraz bardziej uważać, żeby nie zdrapać kolejnych kontrolnych. Tu mamy szesnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Ok, czyli niestety tych liczb nie ma. Zobaczmy dalej. Tu mamy czterdzieści sześć, czterdzieści cztery, czterdzieści siedem, trzydzieści sześć i jedenaście. Hmm, niestety. I na końcu samym, tu na samym dole mamy dwadzieścia cztery, nie. trzydzieści trzy, nie. czterdzieści dwa, nie. dwadzieścia trzy, hmm, niestety. I trzydzieści jeden, czyli pustaczek. Zobaczmy. Ach, tu była gdzieś ta jedna, jest jedna kontrolna. Gdzie tu będzie jeszcze? Ach, tu jest jeszcze jedna. Ok, czyli Y i A. No niestety, niestety, niestety. Pustaczek. No i ostatnia zdrapka na dzisiaj, kochani. Zobaczcie, najdroższa, giga siedem. Tutaj szukamy siódemek. Szukamy symbolu razy dwa i razy pięć. I tu mamy bonus, kochani. Zdrap bonus, znajdź kwotę i wygraj tę kwotę. No dobrze, to zaczniemy właśnie tutaj od bonusa. I tu mamy słoneczko, czyli niestety. I zobaczmy teraz od góry, czy będzie gdzieś siódemka, czy będą symbole. Mamy wiśnie, jest gruszka, auto, tęcza, zegarek i gwiazda i lupa. Dalej, co tu mamy jeszcze? Parasol, świnka, ryba, ananas i klucz. Dalej mamy samolot kości, serduszko, korale, jabłko, piesek jest i są winogrona. Mamy banany, ptak, arbuz jest, świat i czapka. Ojej, coś mi to tu nie wygląda na wygraną zdrapę. Hmm. I tu na dole jeszcze. Niestety, niestety, ojej. Nie ma niestety nic tutaj. Nie ma niestety nic. Zaraz ja jeszcze sprawdzę te kontrolne literki, gdzież one tu mogą być. No po tej stronie chyba nie, po tej.
Hmm, nie ma, nie widzę. Kontrolnych też nie ma. <laughs> Nie znajdę. Nie znajdę, nie znajdę. No co to ma być? Nie ma ani kontrolnych. Nie ma wygranej i nie ma kontrolnych. No gdzieś muszą być, nie? No ale ja nie widzę. No okej, w każdym bądź razie nie ma wygranej, kochani. Szkoda. Bardzo fajne zdrapki. Ile wydałam dzisiaj na ten odcinek? trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt pięć złotych. I niestety nie mamy żadnej wygranej. Kontrolnych też nie widzę, ale no widać, że nie ma wygranej, także nie ma co szukać. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach pojawi się jakaś fajna wygrana. A dzisiaj niestety nie mamy nic. Do następnego razu, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cudownego dnia Wam jeszcze życzę. I do następnego razu. Pa, pa!